O kurde, chyba muszę indeks uzupełnić.
O, i
Dobra, siema, siema wszystkim, witam was w kolejnym odcinku. Tutaj sprzedaję, ale to zaraz się dowiecie co. Bijemy jeszcze Aliaska, nic ciekawego. No i co w tym evencie udało mi się zdobyć, powiecie, bo minęło aż 2 dni, więc w sumie, jak widzicie, ekwipunek na łowcy, założę w sumie jeszcze to, ekwipunek na tropicielu, sorry. Jest troszeczkę lepszy, tutaj buty nowe, łapki nowe. No to łapki kupiłem sobie. Oreo, klątwa zlatane wczoraj. Ile dałem? 591M, myślę, że spoko cena. No chociaż w sumie nikt ich nie chciał kupić oprócz mnie, no to <laughs> nie wiem, czy spoko cena. To buty z Razia są. Pokażę tutaj jeszcze buty z Razuglaga ze zmienioną grafiką, które sprzedał mi zastępca mój, więc dzięki Xavier. No i tak się prezentuje. Tutaj jeszcze założę EQ pod PvP. Mniej więcej coś takiego będzie. Myślę, że nie jest źle, co? Nie jest źle, więc lecimy na drugą postać, bo zrobiłem coś lepszego niż tylko te łapki, nie? Więc zaraz się widzimy. No, jeszcze zlejmy wójta, będzie lego oczywiście, bez problemu żadnego. Boom, naszyjnik albo i nie. <laughs> Dobra, lecimy. Pokażę wam, co udało mi się zrobić w tym evencie, czyli przez 2 dni na razie. No to w tym evencie jak na razie zdropiłem sobie na tej postaci wczoraj, znaczy dzisiaj w sumie w nocy, jakiejś pierwszej hełmik. Pokażę wam, jak on wygląda, mniej więcej statystyki. Taki hełmik sobie zrobiłem, pies ratownik, czyli moja postać, 10% cebek na paladyna. Myślę, że hełmik fajny. Zrobiłem go, właśnie idziemy go sprzedać, więc chyba będziemy się widzieć przy sprzedaży go, bo właśnie idę go sprzedać. Jak mówiłem to przed chwilą. <laughs> Mówiłem przed chwilą, idę sprzedać, nie? I do Itan mam iść, a tepki mam za 12 minut i 20, więc chyba z buta będę musiał iść stąd. Paść mi się nie chce, bo 5 minut się respię. Gdzie to jest? Kanał Itan. Tędy też można wychodzić. Lol. Zawsze chodziłem tymi wyżej. Hajs zawsze się przyda, nie? Dobra, to widzimy się, jak będę sprzedawał hełmik, bo nie ma sensu tak iść do Itan z buta. Dobra, jestem już mniej więcej wyszedłem. Lecimy z tym hełmem, co? Nie ma co przedłużać. Hełmik tak przydać, czy mi by się przydał, nie wiem. Mam jedną pamiątkę z eventu. Ten chciałem też zostawić na pamiątkę, ale skoro gość mi dał taką sumę za wszystkie hełmy, jakie dropły, nie? Dają ludzie 400 M, a za mój 1G gościu daje, więc nawet spora suma. Proszę o handel. Costa Rico. Proszę, to hełm. Kurczę, szkoda hełmu trochę, co? Z takim podpisem fajnym. <laughs> Chociaż pies ratownik, nie wiem, czy fajny podpis, ale śmieszny. Szkoda trochę pieniążków. Znaczy pieniążki będę, ale szkoda hełmu.
Jeszcze jest latany, więc spoko. Jeszcze i tak ktoś ma dług u mnie. O kurczę, sorry, laga mam, serio? 1G. Pozwólcie, że strzelę pamiątkowego screena sobie, co? F9. Boom. Nie chcę później, nie wiecie, o co chodzi, nie? Dobra. Dzięki Costa Rica za 1G. Miłe interesy. Nie wiem, czy było warto, możecie napisać, ile ten hełm u was na privie chodzi w komentarzu. Dzięki, no spoko. Spoko, spoko, ja też dzięki w sumie. Pewnie straciłem, ale możecie napisać w komentarzu, ile ten hełm u was chodzi, bo... Czekajcie, wpłacę pieniążki, 500 wpłać, 500 wpłać i 13 wpłać, 13. 13 wpłać. No to mam na razie 1G. Za herosami nadal będę biegał. Tutaj nie mam tepa, kurczę, lipa, co? Byśmy sobie poszli. O, i właśnie idziemy teraz na SK sobie, przejdziemy się. Byłem na SK przed chwilą, ale gościu legę zlotał mnie. Jak poszedłem na Herosa jakiegoś, nie wiem którego. Który to był? Mam z niego hero chyba, co? Czy nie mam? Nie, nie mam hera. No, poszedłem na jakiegoś Herosa bodajże eventowego i lega mu spadła z SK, bo on nie poszedł, nie? Znaczy poszedł, ale szybciej wrócił po prostu i mu spadła raz, dwa, trzy lega, więc trochę lipa. Budki bym pewnie założył, bo w sumie mam takie słabe. Mało bonusu by miały, ale też by było spoko. Dobra, tutaj chyba nic nie ma. Czy może będą dwójeczki tutaj? Jak nie, to lecimy na SK, na sektę, nie? Na sektę. Nie no, nie ma dwójeczek. Lecimy na sektę. STS? Nie. Jak to się nazywa? W streszczeniu. Nie wiem, gdzie to tepa. Tepa do PK, ta. To przycionek kultu PK się mówiło kiedyś, pamiętam. Demonist 3 godziny 21 minut. No to możemy poszukać jeszcze demonista. Pewnie stoi. To lukniemy jeszcze demonista. No i zauważyłem, że słaba ostatnia aktywność jest. Więc jeżeli byście mogli zostawić w tym odcinku łapkę w górę, jeśli wam się spodoba oczywiście, jeśli nie, to nie musicie. To możecie dać. I my lecimy na demonista, tylko że się ładuje coś ostro. Musi stać demonist, nie ma co. Dobra, tutaj spoko. Góra, jeden resp. Ogólnie demonista już szuka 5 minut, więc każdy go tutaj szuka cały czas. Cały czas go szukają. Chociaż teraz go nie szukają, czyli pewnie ubity jest. Zawsze go szukają. Święty braciszek, demonist. Od razu, a, zapomniałem powiedzieć, kurczę. Jakieś 5584 miliony osób pytało mnie, jaki jest to dodatek, nie? Od razu odpowiadam, że to jest dodatek serwerowy, czyli minutnik herosów. Klikacie sobie i macie tu minutnik. Dodatek działa tak, że każdy na serwerze ma ten po prostu minutnik i jak ubije, no to zalicza do minutnika, nie? Więc u was na świecie raczej to nie będzie działało, jeśli nie gracie na privie. Dobra, tu jakiś shit. Bierzemy oczywiście, hajs zawsze się przyda, bo 500 tam jestem jeszcze dłużny takiemu gościowi, którego nick zaczyna się na H, a kończy na Anzet Verwidomb, czyli temu.
Pożyczyłem wczoraj na te łapy na tym tropie. Możecie to napisać, co sądzicie o nowym EQ na tropie. Myślę, że średnie jest, bo no, legi na 4-0, 4-0 level to nie jest aż takie dobre legi. Staty, no, klątwa jest podwójna. Staty nie są za dobre, no to tak średnio jest. Byłem tutaj? Byłem chyba, nie? Dobra, ostatni raz Demonisem. Ogarniemy, czy będzie, jak nie, to lecimy na Aliaska i wójta, bo z wójta... Nie wiem, czy tutaj mam tutaj wójta, czy nie. Wczoraj zainstalowałem to. 200 bić, nie, to jest stare ostro. Bo wójta ogólnie mam jakieś około 4000 bić i żadnej legendy, więc trochę ten wójt jest cienki. Tak jak widzę, nie? Widzę różne osoby, którym spadły te legi po tam tydzień stania, 2 tygodnie. Ja stoję 3 miesiące i tyle, nie? I nie spadła żadna. Znaczy spadła pierwsza, za siódmym biciem spadła i później już żadna nie spadała. Dobra, Demonisa nie ma, zlejemy sobie jeszcze Sadolię. Bo czemu nie? Może akurat spadnie hełmik, a hełmik bym założył chętnie od razu, bez sprzedawania. Ej, czemu tu jest... Aha. Ej, co jest? Przecież... Ej, no. Przecież on tutaj stał gdzieś. To czemu było ładowanie? Ej, gościu. <laughs> Nie, więc Bóg był czy co? Wiecie może co to było? <laughs> Dziwna sprawa, no ale spoko. Dobra, lecimy na inną postać. I uwierzycie w moje szczęście. Poszedłem na wójta, boom. <laughs> Co? <laughs> Szukaliśmy, kurczę, przez pół odcina. I to jest dosłownie, nie wiem jak to jest, możecie zobaczyć tam w walkach, które toczyłem z wilkami. To jest dosłownie jakieś minutę później. Minutę później znaleźli Demonisa, bo się zespił. Dobra, lecimy, nie ma co narzekać. Dobra, siema, jesteśmy na Demonisie, 8 osób, więc czekamy jeszcze na dwie, a już idą dwie, bo na Demonisa zbierają się, kurczę, w 5 sekund. Co nie? Southside? Chyba Southside'a nie ma. Southside poszedł sobie, nie powiem po co, nie będę zdradzał tajemnic tego wszechświata. Jest ze mną również gracz o niku Hanzyt, który wyrywa dęby. Siema Hanzyt.
Siema, jestem Hanzyt.
<laughs>
Wyrywam dęby.
O kurde, chyba muszę indeks uzupełnić.
O, dobra, to tym akcentem kończymy. Southside idzie uzupełniać indeks, a my kończymy odcinek. No to do następnego odcina.
Cześć.
Siema, siema.
Siema.
No siema.